Cześć, z tej strony Notozaur, zapraszam na kolejny, trzeci już odcinek serii Uncharted cztery pod tytułem Malezyjska Fucha, także rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam na krótki materiał. Malezyjska Fucha.
Hej, jeśli dobrze liczę, została ci jedna czwarta butli. Chcesz się wynurzyć?
Nie, nie, spokojnie. Jestem blisko.
Jeśli zaraz czegoś nie znajdziesz, zwijamy się.
<laughs> Znajdę.
W porządku.
Co to jest? Malezyjska Fucha. Przytrzymaj A, żeby wypłynąć. Dobra, nic, wypływamy.
Co ty wyprawiasz, Nate?
Coś tu jest? Jest tu coś? Jest? Możemy tutaj coś znaleźć? Podejrzewam, że gdzieś tutaj coś będzie. Są jakieś skały.
Skup się, człowieku.
No i dobra, ale gdzie my tutaj coś mamy? Gdzie my tutaj coś znajdziemy? Co to jest? O, coś tu jest. Mhm, jakiś fragment.
Co to?
Nie ma rdzy, kolor się zgadza. Może trafiło w skały, zanim spadło tutaj.
Co tam mamroczesz?
<laughs> Sorry, to chyba fragment naszego wraku. Muszę być blisko.
Drażnisz się ze mną, Drake. Oj, drażnisz.
No. Tu są kolejne fragmenty. O, jest. Coś tu leży.
A, tu jesteś. Mam ją.
Dobra, jak to wygląda?
Poobijana, ale cała.
To jest jakiś kontener.
Co my tu mamy?
Co tu jest? Da się tam zaglądnąć?
E, dobra, widzę ładunek.
Jest ładunek.
Większość skrzyń na miejscu.
Dasz radę je policzyć?
To najpierw muszę się dostać do środka, w kontakcie. Okej, spróbuj.
Dobra, otwieramy to. Masz radę, dasz radę, no. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Dobra, otworzyliśmy zamek. Otwieramy wrota. Wchodzimy do środka, sprawdzamy, czy ładunek jest pełny.
Rybki lubią pływać. Jestem w środku.
Oczywiście.
O, większość ładunku jest na miejscu.
Nie, jest na miejscu, tak, jest pewnie nienaruszona. Co to jest za malezyjska fucha?
Policzmy. Jeden, dwa, trzy, cztery. Okej, wychodzi mi, że brakuje dwóch skrzyń. Poszukam ich.
Czekaj, a może najpierw wypłyniesz i zmienisz butlę?
Skrzynia musi być niedaleko, dam radę.
Jest jedna.
Znalazłem jedną.
Dobra, wyciągaj tą skrzynię. Wyciągamy skrzynię.
Ach, cholera. Skrzynia jest zakleszczona pod przyczepą.
Utknęła.
Wiesz co?
Dobra.
Najpierw zabezpiecz tę drugą skrzynię, a potem podniesiemy ci przyczepę.
To dlatego zarabiasz więcej ode mnie.
Ta, jasne.
Gdzie jest druga skrzynia? Gdzie jest druga skrzynia? Musimy się rozejrzeć z góry, nie? Może będzie prościej. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Gdzie jest druga skrzynia? O, jest skrzynia. Mamy skrzynię kolejną. Dobra. No, interakcja dawaj.
A, mam drugą.
Mamy.
Mamy jedną, jeszcze druga. Przenieś ją do przyczepy. Już dopływamy.
W porządku, do miłego.
No i dobra. Dobra, odkładamy skrzynię. No, dawaj. Dawaj, odkładaj sobie ją na miejsce.
Dobra, pierwsza skrzynia zabezpieczona.
Dobry timing. Jesteśmy nad tobą, spuszczamy suwnicę.
Dobra. Co tu się dzieje? Let's go. Zobaczmy tutaj na zewnątrz. Pływamy, wypływamy.
Uwaga, schodzi. Jest na miejscu. Podepnij przyczepę, podniesiemy ci ją trochę.
Jeszcze raz malezyjska fucha. Dobra. Podpinamy, bo tam się zaklinowaliśmy.
Okej, mam linę. Zrobię pętlę wokół jednej z osi.
Powinno trzymać.
Tak.
Dobra, mamy pętlę zrobioną.
Dobra, jeden z głowy.
Drake, miej oko na poziom powietrza.
A, spokojnie.
Tak, Drake ma zawsze oko na poziom powietrza. Dobra, siup, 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 siup. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Wynurzamy się do góry. Wróć, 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 wróć. Podpinamy. Jest, mamy to.
Jest Okej, przyczepa podpięta, wciągajcie.
Bardzo ładnie. Udało się.
W porządku, tylko odpłyń stamtąd trochę.
Dobra, odpalaj.
No to w górę. Okej, tyle wystarczy?
Tak, z zapasem. Nie przygniecie mnie?
<laughs> Zobaczymy.
E, dobra, mam drugą skrzynię. Ustawię ją przy pozostałych.
Okej, teraz musimy ją tutaj wrzucić z powrotem. Nie mi się zaraz skończy tlen, znając życie. Dobra.
E, no właśnie, no właśnie.
Dobra, jest skrzynia.
I po bólu.
Dobra, zabezpieczamy pasem.
O rany.
No to mamy cały ładunek. No i zostało mi tlenu na pięć minut.
Jezu. To może powinieneś tam jeszcze zostać i poszukać jakichś innych skarbów.
<laughs> Na dzisiaj starczy.
Chcesz podwózkę?
<laughs> A chętnie.
Daj znać, jak będziesz na suwnicy.
Dobra. Let's go, jestem na suwnicy, chwytamy się.
Dobra, jestem.
Jasne.
I jedziemy w górę, nie?
Robi się.
No, co może pójść nie tak? Zawsze się zastanawiam, co może pójść nie tak.
Mm, mm, mm. Patrz na to cacko. Jak się czujesz?
O, znacznie lepiej niż w tej rzece. Będę cuchnął rybą przez tydzień.
Co wy gadacie? Ta rzeka jest tak głęboka?
Dobra, idziemy do ciebie, czekaj.
Czekam. Co tam, chłopaki?
Ahoj, bracia!
Dobrze, że jesteś, Drake.
Ach, ja też się cieszę.
Zrzuć mi butlę.
Robi się...
Proszę ja ciebie bardzo. Bierz butlę.
Uff.
Wow, lekka ta butla.
No wiesz, żebyś miał mniej dźwigania.
Dobra, co teraz musimy zrobić? Pewnie z tym jego ziomkiem pogadać, tak?
Mój człowiek.
Zobaczmy. No, chyba tak. Chyba z nim musimy porozmawiać. Dobra.
Jak poszło?
A jak myślisz?
Mamy wszystko?
Co do skrzyneczki.
<laughs> Przy tobie wypadamy blado.
Nie blado, tylko błyszcząco, chłopaki.
Dobra, ten nam nic nie powiedział.
Okej. Załatwione. Idzie.
Czekajcie, a zobaczę jeszcze ten kontener. Ci wyłado.
Trzeba przyznać, że nie guzdrasz się tak bardzo jak inni.
Dzięki, dzięki wielkie.
Komplement z błyszczący.
A jestem rzetelna, rzetelna firma, jestem rzetel, rzetelna. Zobaczmy tak.
Mi tam pasuje, pachnie trochę twoją matką.
Momencik.
No i są dobre teksty.
Coś tu się nie zgadza. Pokaż mi to. Dokończymy to później.
Mój bohater. <laughs> Chodź, pokaż, co wyłowiłeś.
Bohaterowie są w cenie. Sprawdźmy.
Ej, może następnym razem dasz komuś innemu się wykazać. Może byś odpoczął.
Nie, nie, dzięki. Wolę nurkować niż siedzieć za biurkiem.
Okej. Tak czy owak na następną fuchę trochę sobie poczekamy.
Sport to podstawa.
Co ty mówisz, a co z czwartkiem?
Mm-mm.
No nie no, proszę cię.
Przebili naszą ofertę.
Chyba sobie żartujesz.
Konkurencja nie śpi. Dobra, co my tu mamy? Poczynisz honory?
Dawaj. Otwieram.
Tak, jasne. Dzięki.
Dob- dobry jestem w tym, lubię zawsze prezenty. No, hop, siup. Co my tam mamy?
Wow. Patrz na to. Miedziane skarby. <laughs>
E, zdziwiłbyś się, ile to coś jest warte. Klient nieźle zapłaci za to zlecenie.
Nie lepiej byłoby to przetopić na miedziaki?
Chodź, idziemy to opić. Stawiam pierwszy.
Picie razem z wami? <laughs> O nie, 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 nie ma mowy. Życie mi miłe.
Tak.
Jeśli nie masz nic przeciwko, uzupełnię dokumentację i pojadę do domu.
Chyba nie jesteś zawodowcem, nie?
Innym razem, co?
No dobra, jak tam chcesz.
Ale dobrze. Dobrze być asertywnym.
Ej, dobra robota.
Dzięki.
Oczywiście polecam się na przyszłość. Jak zawsze, rzetelnie, sprawdzone. Ciekawe, co to jest. Kilkanaście skrzynek miedzi.
Ej, ej, Nate, Nate, czekaj no.
Ej, co tu robisz?
Eee, mam dla ciebie prezent.
Prezent. A co to?
Nowe informacje o tym wraku, wiesz, u wybrzeży Malezji.
<laughs> O nie.
A, statek jest cały.
A?
Można zgarnąć ładunek.
Faktycznie uparta z ciebie bestia.
I? Przyszła kasa na sprzęt, wszystko jest gotowe. Z wyjątkiem mojego asa. Jedynego, któremu powierzę tę robotę, ale on ma cykora.
A od początku byłem na nie. A czy ten twój człowiek załatwił pozwolenia?
Nie no, nie ma szans. Nie załatwił ich, bo nikomu ich nie wydadzą.
No, oczywiście.
Ale Nate, to nawet lepiej, zrozum. Jak nie ma pozwoleń, to nie ma konkurencji. Ten statek już jest nasz.
Nie masz pozwolenia, nie jedziemy.
Nate, zarobisz na emeryturę. Swoją i moją. Stary, nie wiem jak ty, ale ja nie chcę robić za złomiarza przez całe swoje życie. A ty?
Wolę to niż odsiadkę. A. Słuchaj, ja odpadam. Co i tobie radzę.
Okej, weź to ze sobą. Proszę cię, dobra?
Nie zamierzam zmieniać zdania.
Prześpisz się z tym jeszcze, prawda?
Pozdrów Karle i dzieciaki, okej?
Tak. Bez ciśnienia, Nate.
Coś, coś czuję, że młody się zgodzi.
Ale przemyśl.
Przemyśli, pojedzie i będzie niezła przygoda. Jameson Marine Incorporated.
Postarałeś się z tym Jameson, jakby nie patrzył.
Hmm.
Obszar poszukiwań zawężony. O, to by było znalezisko.
dwadzieścia. Okej, bar. Co my tu mamy? Hmm. Statyw Polska, okej. Odwróćmy to, przybliżmy notatki. Cargo. Dobra, jest złoto. dwa tysiące sześćset pesos. Złotych monet i srebrnych mamy ile? dwadzieścia. O, ja nie mogę. Ile pieniędzy. Dobra.
Skurkowaniec. Nie, nie, nie ma mowy. Wy też idziecie do szuflady.
Dobra, moi kochani, to dzisiaj tyle. Bardzo króciutki odcinek, ale mimo wszystko zapraszam. Będę się starał regularnie umieszczać odcinki. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć, cześć.